Do Sejmu wpłynął wniosek o powołanie Komisji Śledczej do spraw zbadania afery Amber Gold. Początkowo Komisja Śledcza miała liczyć jedynie 9 posłów. Dzięki mocnemu zaangażowaniu Nowoczesnej jej skład został już poszerzony do 11. Jestem osobą, która będzie reprezentować Klub Poselski Nowoczesnej w składzie Komisji do spraw Amber Gold. Moim zadaniem będzie przede wszystkim wyjaśnienie, jak to się stało, że podczas rządów Platformy Obywatelskiej instytucje państwa nie sprawowały należytej kontroli nad działalnością finansową i wielkim oszustwem. Tysiące Polaków straciło dorobek swojego życia. Dziś Komisja Śledcza musi się zebrać, zacząć pracować po to, aby takie błędy nie pojawiły się w przyszłości. Po to, żeby każdy, kto inwestuje swój kapitał w Polsce, mógł czuć się bezpiecznie i chcę doprowadzić do tego, aby raport końcowy Komisji do spraw Amber Gold zawierał wnioski na przyszłość. To najważniejsze dla Polaków, aby czuli się bezpiecznie.